Czasami się wygrywa, a czasami się uczy. Albo przynajmniej tak mówimy, żeby sobie dodać otuchy po porażce. A że życie to pasmo wzlotów i upadków, das ewige Auf und Ab, dziś nauczymy się, jak o nich mówić po niemiecku. Ja nazywam się Mateusz Chrostek i to jest kolejny odcinek podcastu Pokochaj Niemiecki w Akademii Agnieszki Drummer. Dziś będzie o sukcesach i niesukcesach, czyli o tym, co poszło dobrze i o tym, co poszło komplett in die Hose. Zaczynamy! A zaczniemy optymistycznie od sukcesów. Der Erfolg to sukces. Ich habe den Chef zu meiner Idee überzeugt und das ist mein kleiner Erfolg. Przekonałem szefa do mojego pomysłu i to jest mój mały sukces. Warto znać też przymiotnik erfolgreich, czyli odnoszący sukces. Sie ist in ihrem Beruf sehr erfolgreich. Ona odnosi duże sukcesy w swoim zawodzie. Oraz czasownik etwas erreichen, coś osiągnąć. Ich habe endlich mein Ziel erreicht. W końcu osiągnąłem mój cel. A jeśli coś się powiodło, możemy to ująć luźniej, na przykład za pomocą czasownika klappen. Das hat echt gut geklappt. To naprawdę dobrze wyszło. I uwaga, czasownik klappen nie oznacza wcale, że coś jest klapą. Wprost przeciwnie, że coś się udało. Polska klapa to byłaby po niemiecku der Flop. Jeśli wszystko idzie dobrze, to tak jakby szło po sznureczku po niemiecku. Alles lief wie am Schnürchen. Wszystko poszło jak po maśle. Możemy też z dumą powiedzieć: Ich bin total zufrieden mit dem Ergebnis. Jestem totalnie zadowolony z wyniku. Pamiętajcie o tym ważnym przymiotniku. Zufrieden mit, zadowolony z. Bist du damit zufrieden? Jesteś z tego zadowolony, zadowolona? Jeśli mówimy o jakimś małym zwycięstwie dnia codziennego, sprawdzi się również: Heute habe ich echt einen Erfolg verbucht. Dziś naprawdę zaliczyłem sukces. Czasownik etwas verbuchen to zwrot z księgowości, zaksięgować, ale w przenośni zaliczyć coś, na przykład sukces. Więcej o tym, jak mówić o udanym dniu, mówiłem w 35. odcinku podcastu i warto do niego wrócić. Jeśli mówimy o sukcesie zawodowym, to często używamy frazy es nach oben schaffen. Słowo es jest częścią tej frazy i nie można go pomijać. Er hat es sehr schnell nach oben geschafft. Bardzo szybko wspiął się do góry. Podobny jest czasownik sich hocharbeiten, czyli dosłownie pracować się do góry.
Sie hat sich in dieser Firma zur Geschäftsführerin hochgearbeitet. Ona wspięła się w tej firmie aż do prezeski. O takich historiach czasami mówi się vom Tellerwäscher zum Millionär, czyli od pucybuta do milionera, a po niemiecku pucujemy nie buty, lecz talerze. Niestety nie każdemu się to udaje. Mimo dużych ambicji, czyli der Ehrgeiz, na drodze jest wiele przeszkód, die Hindernisse, które skutecznie blokują niektórym drogę do sukcesu. Wiecie, że lubię rymowanki, więc znowu podzielę się z wami taką, która dobrze opisuje tą sytuację. Wenn das Wörtchen wenn nicht wäre, wäre mein Vater Millionär. Gdyby nie to słówko wenn, czyli gdyby, to mój tata byłby milionerem. Na pewno znacie jakąś osobę, która zapewne osiągnęłaby potężny sukces, ale coś tam stało na przeszkodzie i niestety do tego nie doszło. I tym akcentem przechodzimy do części z porażkami. Bo jak wiadomo, nie zawsze wszystko się udaje. Der Misserfolg to niepowodzenie lub wspomniane już słówko der Flop to porażka, klapa. Natomiast ponieść porażkę to scheitern. Das Projekt ist leider gescheitert. Projekt niestety się nie udał. Jeśli chcemy podać przyczynę porażki projektu, to możemy dodać przyimek an. Es ist am Geld gescheitert. Rozbiło się o pieniądze. Jeśli coś się nie powiodło, to być może dlatego, że ktoś zawalił. Versagen to zawieść, nawalić. Ich hab total versagt. Totalnie zawaliłem. A tak na marginesie jest jeszcze jeden bardzo podobny do versagen czasownik verzagen, czyli tracić nadzieję, którego, jak widzicie, też używa się w podobnym kontekście, ale znaczenie ma jednak trochę inne. Trotz des Rückschlags sollten wir nicht verzagen. Mimo porażki nie powinniśmy tracić nadziei. Ten czasownik nie jest aż tak częsty, ale warto mieć go auf dem Schirm. A jeśli coś kompletnie nie wypaliło, możemy powiedzieć das ging voll in die Hose. To totalnie nie wypaliło. Dosłownie poszło w spodnie. A jeśli już jesteśmy w tych obszarach, że coś poszło w spodnie, to niewypał jest często efektem złych decyzji, czyli falsche Entscheidungen. A potocznie mówi się czasami das war ein Griff ins Klo. To była zła decyzja, a dosłownie to było jakby sięgnięcie do kibla.
A żeby nie było, że Niemcom wszystko się kojarzy z toaletą, to my Polacy przecież budzimy się z ręką w nocniku, podczas gdy Niemcy przeżywają wtedy niebieski cud. Er wollte mich nicht hören und jetzt erlebt er sein blaues Wunder. On nie chciał mnie słuchać, a teraz budzi się z ręką w nocniku. Czasami zdarza się po prostu, że coś schrzanimy. Ich hab den Termin komplett vermasselt. Zupełnie schrzaniłem ten termin. Vermasseln to bardzo potocznie właśnie schrzanić. I pamiętajcie, że der Termin, o którym był już odcinek, ma po niemiecku wiele szersze znaczenie niż tylko termin. W takim kontekście można to rozumieć na przykład jako jakieś ważne spotkanie. Natomiast sam czasownik vermasseln ma dużo synonimów, na przykład verhunzen, verkacken, vermurksen, verbocken. Są one wszystkie potoczne i wystarczy, że wybierzesz sobie jeden, który ci się najbardziej spodoba i go będziesz używać. Hast du das schon wieder verbockt? Znów to schrzaniłeś? Ich hab Angst, dass ich es vermurkse. Boję się, że to zrąbię. Jeden z najmocniejszych tego typu, który znam, to Scheiße bauen. I zachowajcie sobie tą frazę raczej na sytuacje, w których ktoś naprawdę serio mocno coś zawali. I raczej w stosunku do siebie niż do innych. Ich weiß, ich hab echt Scheiße gebaut. Es tut mir leid. Wiem, że totalnie zawaliłem. Przykro mi. Pamiętajmy jednak, że błędy i porażki to nie jest koniec świata. Warto być wyrozumiałym. Nachsichtig. Das ist nicht das Ende der Welt. To nie jest koniec świata. Aus Fehlern muss man lernen. Trzeba się uczyć na błędach. Po niemiecku często używa się też potocznie angielskiego zwrotu shit happens. A tak bardziej po niemiecku manchmal läuft's, manchmal halt nicht. Czasami idzie, a czasami nie. Często rzeczywistość jest inna niż nasze wyobrażenie i wtedy możemy powiedzieć ich habe es mir ganz anders vorgestellt. Wyobrażałem sobie to zupełnie inaczej. Mam nadzieję, że niektóre z tych zwrotów trafią prosto do waszej pamięci i zaczną aktywować się w rozmowie. Bo niezależnie od tego, czy masz za sobą Top-Erfolg czy Reinfall des Tages, warto umieć o tym opowiedzieć po niemiecku. Wszystkie dzisiejsze przykłady i tłumaczenia znajdziecie jak zwykle w pliku PDF wraz z ćwiczeniami, które pomogą Wam utrwalić słownictwo. Link do pobrania jest oczywiście w opisie tego odcinka. Und bis bald! Bleibt motiviert, auch wenn es mal nicht läuft. Tschüss!